Szanowni Państwo, zapraszam Państwa na kolejną odsłonę mojej opowieści na temat budowniczych, architektów, urbanistów, ale i artystów, którzy tworzyli w Jaworznie. Tym razem moje pytanie brzmi, kto udekorował Jaworzno? I nie o dekorację chodzi, nie o ozdabianie, ale o programy ikonograficzne i programy plastyczne, które uzupełniały te nasze jaworznickie budynki sakralne, jak i te użyteczności publicznej. Będzie kilka nowych nazwisk, ale i też te nazwiska, które są już znane. Są to nazwiska malarzy, rzeźbiarzy, ceramików, witrażowników, ale również projektantów wnętrz. I tak obok mnie, tu w dolnym kościele, właściwie w dolnym kościele kolegiaty świętego Wojciecha i Katarzyny, mamy przykład bardzo ciekawego tandemu artystycznego, żeby nie powiedzieć kolektywu, rzeźbiarza i architekta wnętrz. Zatem zapraszam w środę na godzinę osiemnastą. Będę ujawniać i chwalić się tymi realizacjami, pokazywać ich właściwości i charakterystykę. Zapraszam, zapraszam serdecznie.